Kulturalne miejsce w sieci dla mnie i moich rodziców. w w w kropka kulturka kropka p l.
Zapraszam Was do twórczej zabawy. Pamiętacie pewnie, że ostatnio e, zrobiliśmy sobie e, kwiatek z szyszki, roślinkę, której nie trzeba pielęgnować. E, I wtedy obiecałam Wam, że następnym razem ozdobimy doniczkę. E, będziemy ją zdobić dowolnie. Możecie sobie e, wymyślić każdy e, sposób. Może to być plastelina, kolorowe sznureczki, pomponiki. Naprawdę no, ogranicza Was tylko wyobraźnia i to, co macie w domu. Ja postanowiłam do ozdobienia doniczki użyć korków pokrojonych i takich kolorowych drewnianych biedroneczek. Potrzebny będzie nam klej na gorąco, a jeżeli nie macie kleju na gorąco, to wszystko to można mocować do doniczki plasteliną. Teraz odłożymy naszą roślinkę na bok. Nic jej się nie stanie. I przystępujemy do pracy. Ja mam taką doniczkę, do której mam nadzieję będzie się dobrze wszystko przyklejało. I wymyśliłam sobie, że na górze tej doniczki przykleję moje korki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W każdym razie muszę cały ten brzeg posmarować klejem na gorąco i po kolei będę przyklejała tutaj korki. Jak widzicie, jak zwykle klej nam się trochę ciągnie, ale to nic, nic nie szkodzi. O, zobaczcie, już trochę chyba nam wysechł. Jak wysechł klej, to musimy po prostu mm, jeszcze takie drobne nałożyć sobie kubki. Czyli widzicie, lepiej może nie smarować całego od razu, bo to jednak trochę zajmuje, żeby mm, przyklejać poszczególne elementy, tylko smarujmy sobie dokładnie w tym miejscu, w którym dany element będziemy przyklejać. Pewnie widzicie, że zmienił się trochę mój klej. Już nie jest taki przezroczysty, tylko zobaczcie, jest brokatowy. Będziemy mogli to wykorzystać innym razem, że on jest taki brokatowy też do zrobienia czegoś ciekawego. A teraz dalej y, przyklejam moje y, korki dookoła. Kiedy skończycie y, pierwsze okrążenie, można y, przyklejać dalej, można też tak zostawić. Y, ja postanowiłam obkleić całą doniczkę y, od góry do dołu. Moja doniczka jest już gotowa, cała obklejona korkami, ale jeszcze chciałam dodać takie wesołe elementy, te biedroneczki drewniane, które mam. I znowu smaruję klejem na gorąco i przyklejam w wybranych miejscach te biedronki. Możecie przykleić pomponiki, kwiatki, cokolwiek Wam się wymarzy, tak żeby doniczka wyglądała w sposób, który sobie zaplanowaliście. Biedronki już są na swoich miejscach. To teraz posprzątajmy tutaj troszkę, żeby móc z powrotem naszą roślinkę zasadzić w doniczce. O, zobaczcie. Tak się prezentuje. Myślę, że jak postawicie ją na półce albo parapecie, będzie bardzo ładnie wyglądać. Możecie ją też komuś podarować. Życzę Wam twórczej, udanej zabawy, a następnym razem będziemy robić coś innego.